dwunastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Wojska niemieckie przekraczają granice Austrii i zajmują kraj, nie oddając ani jednego strzału. Nie spotykają się z oporem zbrojnym, lecz z wiwatami i kwiatami. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wkraczają do Polski, a reżim nazistowski wykorzystuje propagandę, aby przekonać ludność cywilną i żołnierzy, że Żydzi są nie tylko podludźmi, ale także niebezpiecznymi wrogami trzeciej Rzeszy. Reżim dąży do zdobycia poparcia dla polityki mającej na celu trwałe usunięcie Żydów z terenów zasiedlonych przez Niemców. Po niemieckiej inwazji na Związek Radziecki w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a zwłaszcza po katastrofalnej klęsce Niemiec pod Stalingradem w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, propaganda nazistowska jeszcze bardziej podsyca nienawiść i buduje atmosferę obojętności wobec losu Żydów. Podkreśla ona motywy łączące sowiecki komunizm z europejskim żydostwem, przedstawiając państwo niemieckie jako obrońcę zachodniej kultury przed tak zwanym żydowsko-bolszewickim zagrożeniem i kreśląc apokaliptyczną wizję tego, co mogłoby się wydarzyć w przypadku zwycięstwa Sowietów. Aby temu zapobiec, w prześladowaniach i masowych mordach Żydów oraz Sowietów na terenie całej Europy biorą udział nie tylko S S i żołnierze, lecz także pronazistowscy cywile z Rzeszy Niemieckiej, w tym również z Austrii. Do jednego z takich mordów dochodzi w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy czterystu dziewiętnastu radzieckich oficerów ucieka z obozu koncentracyjnego Mauthausen. W następnych dniach niemal wszyscy zostają schwytani przez oddziały S S, wspierane przez austriackich cywilów, w tym kobiety i nieletnich chłopców. Część z uciekinierów ginie od ciosów siekierą. Wydarzenia te przejdą do historii jako polowanie na zające z Mühlviertel. Gdy Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, natychmiast rozpoczął przygotowania do wojny. Jednym z jego pierwszych działań była odbudowa i rozbudowa niemieckiej armii, która została znacznie ograniczona przez traktat wersalski. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku otwarcie złamał postanowienia traktatu, przywracając pobór do wojska i zwiększając liczebność armii. Ponadto Hitler utworzył Luftwaffe, niemieckie siły powietrzne oraz rozbudował marynarkę wojenną, znacznie zwiększając potencjał militarny Niemiec. Hitler skupił się również na strategicznych sojuszach zagranicznych, aby wzmocnić pozycję Niemiec.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku utworzył wraz z Włochami oś Rzym-Berlin, zacieśniając współpracę z faszystowskim reżimem Mussoliniego. W tym samym roku zawarto także pakt antykominternowski z Japonią, mający na celu przeciwdziałanie wpływom Związku Radzieckiego. Sojusze te nie tylko zapewniły Niemcom strategicznych partnerów, ale także dały światu sygnał o jego agresywnych zapędach militarnych. Remilitaryzacja Nadrenii w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku była kolejnym przejawem agresywnej polityki zagranicznej Hitlera i jawnym pogwałceniem postanowień Traktatu Wersalskiego. To śmiałe posunięcie nie spotkało się z żadną reakcją innych państw europejskich, co jeszcze bardziej ośmieliło Hitlera w realizacji ekspansjonistycznych planów. Aneksja Austrii w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, Anschluss, i okupacja Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ujawniły jego nieustępliwą determinację w dążeniu do poszerzenia terytorium Niemiec. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W początkowej fazie wojny Niemcy szybko posuwali się naprzód w Europie, zajmując Polskę, Francję i zmuszając brytyjskie siły zbrojne do ewakuacji z Dunkierki w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Po zwycięskiej kampanii we Francji Hitler skierował swoją uwagę na Związek Radziecki. W niedzielę dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pod kryptonimem Operacja Barbarossa nazistowskie Niemcy zaatakowały Związek Radziecki, swojego sojusznika w wojnie przeciwko Polsce. Trzy miliony niemieckich żołnierzy były wspierane przez oddziały fińskie, rumuńskie, węgierskie, włoskie, słowackie i chorwackie. W ciągu kilku tygodni niemieckie dywizje podbiły republiki bałtyckie, Łotwę, Litwę i Estonię. Dla nazistowskich Niemiec atak ten nie był zwykłą operacją wojskową. Wojna przeciwko Związkowi Radzieckiemu była wojną totalną między niemieckim faszyzmem a komunizmem radzieckim. Wojną rasową między niemieckimi Aryjczykami a słowiańskimi i żydowskimi podludźmi. drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku niemiecki feldmarszałek Wilhelm Keitel wydał tajny dekret znany jako Aktion Kugel, Akcja Kula, nakazując, by alianccy jeńcy wojenni, którzy podjęli próbę ucieczki, lecz zostali schwytani ponownie, zwłaszcza oficerowie i starsi podoficerowie, byli przekazywani służbie bezpieczeństwa N S D A P w celu egzekucji na terenie obozu koncentracyjnego Mauthausen. Zgodnie z tą dyrektywą pięć tysięcy siedemset radzieckich oficerów zostało deportowanych do obozu koncentracyjnego w Mauthausen.
Reżim nazistowski dołożył wszelkich starań, aby ukryć brutalne traktowanie tych więźniów i celowo wykluczył ich z oficjalnych rejestrów obozu. Do niemieckiego biura informacyjnego, które zgodnie z prawem międzynarodowym było odpowiedzialne za jeńców wojennych, zgłoszono, że mężczyźni ci uciekli i nie zostali schwytani. Dzięki temu zniknęli oni z rejestrów nazistowskiej biurokracji i zginęli w ciszy w bloku dwudziestym, znany jako blok śmierci w obozie Mauthausen. Blok dwudziesty, położony w strefie kwarantanny, był odcięty od pozostałej części obozu. Często przebywało w nim nawet tysiąc osiemset więźniów, którzy zmuszeni byli spać na gołej podłodze, bez koców i butów, ubrani jedynie w koszule i spodnie. Ci mężczyźni, którzy oficjalnie nie istnieli, otrzymywali rzadką zupę z rzepy tylko raz na trzy dni. W godzinach od szóstej do dwudziestej więźniowie przebywali na niewielkim dziedzińcu, poddawani nieustannym ćwiczeniom i zmuszani do przemieszczania się wokół baraków w pozycji kucznej, tak zwanym kaczym chodem, podczas gdy strażnicy okładali ich pałkami. Iwan Blakanow, jeden z ocalałych więźniów Mauthausen, wspominał po wojnie. Setki żywych trupów, ledwie stojących, porośniętych szczeciną, z zapuchniętymi oczami i zębami zaciśniętymi z wysiłku, kucały, padały, znów się podnosiły i ruszały dalej. W deszczową pogodę więźniowie musieli leżeć na mokrej, brudnej ziemi, aby utworzyć dywan, który chronił buty esesmanów przed zabrudzeniem. Więźniowie byli regularnie opryskiwani wodą z węża, a okna baraków pozostawały otwarte przez całą noc. Wielu z nich dostało zapalenia płuc i zmarło. Każdego dnia umierało od dziesięciu do dwudziestu więźniów. W okresie od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w tym bloku śmierci zginęło ponad cztery tysiące radzieckich jeńców wojennych. W obliczu pewnej śmierci więźniowie postanowili działać. Noc drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku była bezchmurna i wyjątkowo mroźna. W bloku dwudziestym obozu koncentracyjnego Mauthausen panowała absolutna cisza. Esesmani w trzech pobliskich wieżach strażniczych, owinięci grubymi płaszczami, drzemali lub przysypiali. Nagle wybuchło zamieszanie. Okna zostały wyłamane, a pół tysiąca odważnych mężczyzn rzuciło się jak lawina w kierunku ognia karabinów maszynowych.
Więźniowie całkowicie zaskoczyli strażników swoim atakiem. Użyli dwóch gaśnic, aby obezwładnić i spryskać esesmanów na jednej z wież białą pianą. Obrzucili również swoich oprawców kamieniami i zamiennikiem mydła. Ostatecznie zdobyli wieżę wraz z karabinem maszynowym i dzięki zaciętej strzelaninie zneutralizowali esesmanów na pozostałych dwóch wieżach strażniczych. Następnie za pomocą mokrych koców spowodowali zwarcie elektrycznego ogrodzenia z drutu kolczastego na murze o wysokości dwóch i pół metra, otaczającym blok dwudziesty. W ogromnym pośpiechu wypychali się, podciągali i pomagali sobie nawzajem wspiąć się przez mur. Ci, którzy przedostali się przez ogrodzenia, biegli w stronę wolności. Tej nocy udało się uciec czterystu dziewiętnastu więźniom. Wycieńczeni głodem, boso i ubrani w łachmany, mężczyźni przedzierali się przez mroźną zimową noc. W międzyczasie komendant obozu Mauthausen, Franz Ziereis, wysłał oddziały S S z psami gończymi, aby wytropiły zbiegów. Powiadomił również okoliczne posterunki policji i wezwał do pomocy członków milicji ludowej Volkssturm oraz Hitlerjugend. Do akcji włączyli się nawet zwykli obywatele. Burmistrz miejscowej gminy publicznie powtórzył rozkaz komendanta, ogłaszając: dziś w nocy z Mauthausen uciekli niebezpieczni przestępcy. Należy ich rozstrzeliwać na miejscu. Grupy pościgowe systematycznie przeszukiwały jedną farmę po drugiej, sądując siano na strychach długimi tyczkami, a czasem strzelając na oślep w sterty siana, gdzie wielu więźniów próbowało się ukryć. Znalezionych mordowali bez litości, a śnieg czerwieniał od przelanej krwi. Nawet cywile i członkowie Volkssturmu, a wśród nich fanatyczni austriaccy chłopcy, zabijali w amoku krwawej furii. Niektórym więźniom rozłupano głowy siekierą, a ich martwe ciała pozostawiono na miejscu. Leopold Bemberger, miejscowy kupiec, wpadł w szał, gdy policja zatrzymała siedmiu więźniów, zamiast ich zabić. Wziął sprawę w swoje ręce i sam zastrzelił bezbronnych mężczyzn. W innym przypadku mężczyzna odkrył w swojej stajni uciekiniera i dźgnął go nożem kieszonkowym. Jego żona podbiegła do niego i spoliczkowała umierającego mężczyznę, który konał na ziemi. Ciała około czterdziestu zamordowanych więźniów zostały przewiezione do Ried in der Rydmark, wioski w Górnej Austrii, gdzie mieściła się baza poszukiwań, i ułożone w stos trupów. W ciągu dwudziestu czterech godzin schwytano i zabito trzystu z czterystu dziewiętnastu uciekinierów. Trzy tygodnie później prawie wszyscy zbiegli więźniowie zostali schwytani. Poza trzema odważnymi rodzinami większość rolników wydała wycieńczonych mężczyzn, którzy szukali schronienia w stodołach, stajniach i szopach.
W odniesieniu do schwytanych więźniów August Eigruber, lokalny przywódca partii nazistowskiej, rzekomo powiedział komendantowi Franzowi Ziereisowi: wszystkie te świnie muszą zginąć. Z czterystu dziewiętnastu więźniów, którym udało się uciec z obozu, tylko jedenastu przeżyło obławę i doczekało końca drugiej wojny światowej. Ponieważ obóz koncentracyjny Mauthausen znajdował się w austriackim regionie Mühlviertel, to niesławne wydarzenie znane jest jako Mühlviertel Hasenjagd, czyli polowanie na zające w Mühlviertel. Pod koniec wojny obóz koncentracyjny Mauthausen stał się miejscem ewakuacji więźniów z obozów położonych w pobliżu linii frontu. Przybywały tu dziesiątki tysięcy więźniów w kilku dużych transportach. Przeludnienie, brak żywności i szerzące się choroby doprowadziły do masowej śmierci więźniów w ostatnich miesiącach przed wyzwoleniem. piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku armia amerykańska wyzwoliła Mauthausen, a trzy dni później zakończyła się druga wojna światowa w Europie. Jednak masakra prawie pięciuset radzieckich więźniów, którzy próbowali uciec z obozu koncentracyjnego Mauthausen, nie pozostała bezkarna, a ofiary zostały pomszczone. W kolejnych miesiącach August Eigruber, który był zamieszany w te zbrodnie i liczne inne okrucieństwa, został osądzony przez amerykański sąd wojskowy podczas procesów w obozie Mauthausen-Gusen. Eigruber wraz z niektórymi współoskarżonymi, którzy brali udział w polowaniu na uciekinierów i ich zabijaniu, został skazany na śmierć przez powieszenie i stracony w więzieniu w Landsbergu dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Szacuje się, że w okresie od sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez obóz koncentracyjny Mauthausen i jego podobozy przeszło sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy więźniów. Co najmniej dziewięćdziesiąt pięć tysięcy z nich zginęło. Jedenastu radzieckich ocalałych, którzy przetrwali nieludzkie warunki panujące w obozie, a następnie polowanie na zające w Mühlviertel, mogło znaleźć pewną pociechę w świadomości, że komendant obozu Mauthausen Frank Ziereis również zapłacił za swoje zbrodnie. Został schwytany, postrzelony przez Amerykanów i przewieziony do amerykańskiego szpitala w Gusen. Po śmierci jego ciało, nagie z wyjątkiem bandaża na lewym ramieniu, zostało powieszone przez byłych więźniów na ogrodzeniu obozu w Gusen. Na plecach napisali czerwoną farbą Heil Hitler, a na pośladkach namalowali swastyki. Ziereis pozostał tam przez kilka dni w taki sposób, że jego tułów i nogi zwisały bezwładnie nad drutem. Dopiero smród rozkładającego się ciała sprawił, że oficer armii nakazał usunięcie zwłok.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.